Czy to jest możliwe, żeby pogłos zniknął tylko dlatego, że mam inne krzesło i że to krzesło jest dosyć masywne, z wysokim zagłówkiem i tak dalej, i materiałowe? Czy to jest możliwe, żeby samo to krzesło pochłaniało echo? Byłoby wspaniale. No dobra, jak porównam ze starymi nagraniami, to nie jest ten dźwięk identyczny. Jest nadal takie naprawdę już minimalne echo, ale jest nieporównywalnie lepiej niż wcześniej. Fizyka jest fascynująca. Cześć! Dlaczego najlepsze rzeczy wychodzą mi przypadkiem? To ujęcie jest piękne, a w ogóle nie miałam tego na myśli. Witam w kwitnących wzgórzach na 102, hehe. Sorry, jeśli będzie słychać jakieś gadanie takie bardzo, bardzo cichutkie w tle. Jest to Kacper, ale uwaga, w innym pomieszczeniu. O, teraz właśnie. Nie słychać w ogóle, co mówi, ale słychać, że mówi. Jesteśmy w rodzinie O'Mackey. Staram się teraz lecieć, nie wiem na ile mi się to uda, ale staram się iść tak, jak rodziny są po kolei zapisane w zeszycie. W ogóle a propos tego, mam nowy zeszyt do moich rozgrywek typowo YouTube'owych, bo postanowiłam sobie podzielić rozgrywki takie zdecydowanie bardziej prywatne na wolny czas i rozgrywki typowo właśnie pod YouTube'a. I ten zeszyt YouTube'owy jest sporo mniejszy niż ten drugi i fajnie mi się mieści tutaj ogólnie, jak nagrywam i mam porozkładane jakieś rzeczy. No więc lecimy. To jest 15. tura w ogóle, którą zaczęłam oczywiście od Irysa w poprzednim odcinku. Tutaj Vanessa za jeden dzień będzie już nastolatką. Jestem, nie wiem ile razy już to mówiłam, ale jestem potwornie ciekawa, jak ona będzie wyglądać, kurde. Jaką aspirację ja jej wybiorę? Niby założenie rodziny, ale jest leniwa, więc nie jestem do końca pewna. Może jednak... Chociaż nie, no nic innego niż założenie rodziny do niej nie pasuje, no bo ewentualnie mogłabym jej zrobić zdobywanie wiedzy, ale to nie pasuje do tego, że jest leniwa też, nie? Zdecydowanie bardziej, jeśli już rodzina pasuje do lenistwa niż wiedza, według mnie, bo po prostu wychodzę z założenia, że jak ktoś jest leniwy, no to mu się nie chce zdobywać wiedzy, no nie? <laughs> Taka jest moja logika jakby co. Tak jakby logikę można było interpretować w jakiś sposób. Ej, w sumie można? Czy może być tak, że coś jest logiczne dla jednej osoby, a dla drugiej nie? Miałam piątkę z logiki na studiach, ale tego nie wiem. Myślę, że rzeczywiście założenie rodziny. Zobaczcie, jaką będzie miała mordę i na tej podstawie ocenię, czy rzeczywiście założenie rodziny. <laughs> Tylko że no ryzykowne to jest, no bo ona jest zielonką w sumie, więc... W ogóle a propos tego, w nowym zeszycie sobie, jako że no założyłam nowy, no nie, więc musiałam sobie przepisać całe to, przerysować w zasadzie, całe to drzewo genealogiczne takie kolorowe, które miałam w tym poprzednim zeszycie.
No i powiem wam, że to trochę zajęło, chyba ze 40 minut. Jeszcze musiałam kombinować, jak połączyć tych wszystkich ludzi, żeby to nie było takie nasrane i tak jest nasrane strasznie. Jest w ogóle na dwie strony, jako że zeszyt jest mniejszy. I trochę pozmieniałam miejsca, bo wszystkie zielonki są po jednej stronie. Więc jest mega zielono po lewej stronie, a potem dalej są w ogóle w najlepsze kolory lecą, no nie? Także taka tęcza się prawie tutaj zrobiła. Ale wygląda to pięknie, jak wszystkie te zielonki są po jednej stronie razem. I trochę łatwiej, mam wrażenie, będzie się zorientować właśnie w tym pokrewieństwie między zielonkami dzięki temu. Łopatkami zielonkami teoretycznie. No i mam jeszcze te wykresy moje, no nie? Gdzie też są właśnie, no ile procent zajmuje całego miasta, ile zajmują geny danej rodziny. To jest też bardzo przydatne. No ale tak, nie wiem, czy Demi będzie miała dziecko na przykład. Nie mam bladego pojęcia. Jeśli już, to raczej niebiologiczne. Więc Vanessa w zasadzie mogłaby, myślę, mieć założenie rodziny. Nie byłoby to jakieś straszne. Zwłaszcza, że jeśli byłaby z kimś, kto miałby inną aspirację niż założenie rodziny, to miałaby dwójkę dzieci, więc to jest tak spoko. To jest jakby na wyrównanie, no nie? Więc może tak być. Co wy robicie właściwie ze sobą? A, ty masz na 9, ale masz wolne. On na popołudnie pracuje, te są w szkole, więc... Aha, on chce barabara zrobić. Właśnie <laughs> przed chwilą o tym pomyślałam, że tak sami w domu. Nie, nic nie mają lepszego do roboty, to w sumie co mają robić? Możemy tak zrobić. Lily przydałoby się trochę spełnić jakieś rzeczy. Szczególnie Demi, bo Demi to w ogóle ma niski wskaźnik. Ona tam jakieś miała już te... Jak to powiedzieć po polsku? No kocie, nie przeszkadzaj. To nie ty się będziesz barbować. Halo.
Vavasi.
No, bo Demi miała jakieś tam takie, no, ataki wściekłości i różne takie, nie? Właśnie z powodu tej aspiracji, więc też, znaczy jest duża szansa, że ją wyślę na studia. A to, o kurde, <gasps> jajks, to już za 2 dni. O matko. <laughs> Jak mówię o matko, to mi się to kojarzy z nazwiskiem Omaki. <laughs> Tylko nie umiem tego przerobić na dobry suchar. Kurde, to ja mogę tylko 2 dni u nich zagrać? To mi krzyżuje plany. Zdecydowanie. Znaczy, nie wiem, czy ona może by się nie wyprowadziła od razu potem, więc mogłabym zagrać tutaj dalej te kolejne 2 dni. Bo w sumie co ona tu będzie robić? Oni mają tyle hajsu, że ona może spokojnie sobie wziąć trochę tych pieniędzy i sobie pójść gdzieś tam, nie? Jak Vanessa raczej będzie zakładać rodzinę, jeśli już, no to myślę, że Demi rzeczywiście od razu może po prostu się wyprowadzić i nie zagracać tego domu. <laughs> A oni w ogóle sobie dospali, no cóż.
Będą mieli dużo energii chociaż. Tak się zastanawiam, bo w sumie mam chyba trochę ochotę pograć na studiach, więc mogłabym w sumie kawałek studiów jeszcze może zagrać i potem wrócić do tych O'Mackich sobie. Zagrać na przykład jeden rok na studiach tej Demi, albo dwa, tak? W tym odcinku, żeby taki był trochę dzielony ten odcinek, a później wrócić sobie do tych O'Mackich na przykład w następnym odcinku albo cokolwiek. No bo myślę, że do niej, ona ma zdobywanie wiedzy, więc do niej akurat mega pasuje, żeby iść do koledżu. To trochę tak wygląda, jakby ona miała takie... Jakby ona się czuła taka więziona trochę w tych kwitnących wzgórzach, no nie? Albo przynajmniej w tym domu z rodzicami, że chce już pójść do koledżu i chce już tak trochę zacząć żyć na swoim bardziej, że wreszcie odetchnie czy coś takiego, nie? Także może ja jej zablokuję w ogóle ten college, żeby na pewno jej się to spełniło. Tylko czy to nie jest tak... Zaraz, to się pierwsze spełnia, bo to jest trochę tak, że wydaje mi się, że ja miałam zazwyczaj tak, że jak był niski wskaźnik, to dorastali z problemami, a później dopiero im się spełniało pójście do koledżu. Także nie wiem do końca, jak to będzie, ale nawet jak będzie miała wspomnienie dorastania z problemami, to tym bardziej to pokażę jakby tę całą sytuację tutaj, nie? Mhm. Tak, myślę, że mogę zagrać nią kawałek rzeczywiście na tych studiach. Myślę, że to będzie całkiem w sumie ciekawe. Myślę, że jeśli... Znaczy no zagram pewnie ten jeden rok czy dwa, bo to będzie ile? To będą chyba 4 dni. To może nawet jeden rok, zobaczymy, co się będzie działo. A resztę to chyba sobie dogram po prostu gdzieś tam prywatnie i nie będę się już tutaj bawić w robienie odcinka z tego. Tylko że jeszcze jest taki problem, że jeszcze Heliantus będzie szedł na studia i ja nie wiem, czy Heliantus to nie jest czasem starszy od niej. Więc, kurczę, nie wiem, czy takiego patchworkowego odcinka <laughs> dzisiaj nie zrobię. Takiego totalnie dzielonego na różne rodziny. Tak właśnie sobie, no od razu chciałam po prostu tymi O'Mackimi grać. Wiedziałam, że będę na pewno grać tymi O'Mackimi, ale jakoś nie zorientowałam się, że to już jest czas na te studia. No i jak Demi będzie miała jeden dzień do studiów, to po prostu wejdę do senków i sprawdzę, kiedy ten Heliantus powinien iść, bo zdecydowanie chciałabym Heliantusa wysłać na studia. Myślę, że Vanessa mogłaby sobie odpuścić studia. Mogłoby być tak, że ona w dosyć wczesnym wieku znajdzie już sobie męża, no nie, bardzo możliwe, że to będzie Jack. I po prostu zobaczymy, czy będą do siebie pasować oczywiście, nie? Ale tak na razie mam takie myśli. I że ona po prostu dosyć wcześnie zacznie sobie zakładać rodzinę i nie będzie się zastanawiać nad takimi rzeczami. Ja się zastanawiam, czy ona nie będzie jakąś taką typową gospodynią domową, w ogóle totalnie bez pracy, że może ona będzie piekła ciasta i różne jakieś takie rzeczy, nie? Coś takiego mi kiełkuje na temat Vanessy, aczkolwiek no jest leniwa rzeczywiście, więc też nie wiem, czy... Chociaż w sumie no można by było sobie podpiąć, że <laughs> jest leniwa, więc nie chce jej się iść do pracy, nie? Woli siedzieć w domu i zajmować się dziećmi. Chociaż nie wiem, w jaki sposób to jest leniwe, ale no... W sumie jeśli ona by była z Jackiem, to to by był dosyć podobny system jak Ruby i Morgan, no nie? Tylko że Ruby teoretycznie ma pracę taką na pół etatu, powiedzmy. A tutaj Vanessa bardzo możliwe, że w ogóle by nie miała żadnej pracy. No chyba że biznes, bo było sporo propozycji w komentarzach, żeby Vanessa w przyszłości miała jakąś cukiernię. I to w sumie brzmi całkiem spoko. Nie chciałabym chyba się codziennie zajmować tą cukiernią, tylko zrobisz bardziej to na zasadzie, że ona będzie na przykład cały tydzień piekła i jeden dzień albo 2 dni w tygodniu będzie po prostu to sprzedawać. Będzie po prostu wtedy na przykład, nie wiem, w każdą niedzielę albo coś w tym stylu, żeby ludzie mieli na tydzień świeże ciasta czy coś tam, albo w piątek, żeby ludzie mieli na weekend czy coś w tym stylu, nie? Także zastanowię się mocno nad tym. Jeśli ona by prowadziła jakiś biznes, no to zawsze miałaby coś konkretnie do zrobienia, a też lenistwo można podpiąć do tego, że ona by chciała tak po prostu pracować na zasadzie, że jak jej się chce, to pracuje, jak jej się nie chce, to nie pracuje, nie? Jak jej się nie będzie chciało, to se nie upiecze i se nie sprzeda. <laughs> Aha. Rozumiem, że bardzo cię wkurzył pępek Lili. Ale się rozgadałam, dobra, bo ta tutaj będzie zaraz dorastać. Ostatnia zabawa laleczkami, ojej. To ty lepiej ostatni raz upiecz sobie, kurde, bo tutaj masz niedokończone, to nie będzie miał kto tego dokończyć, jak ty już nie będziesz dzieckiem. Znowu piękne ujęcie, ale tym razem bardzo zamierzone. Szkoda, że nie można w tę babeczkę sobie włożyć świeczki i jej użyć do urodzin, ale to by było słodkie. Czy ona się obija? A nie, akurat zdąży się nie obić o szklarnię. No wiem, że Demi jest słabo, słabo z jej szczęściem. Ona sprzątanie może najwyżej sobie na 10. poziom zrobić, więc no można by było w sumie niby. W ogóle ona musi lekcje odrabiać, bo żeby nie było, <laughs> że jej spadnie ocena i nie będzie mogła do koledżu pójść. Muszę uważać z tymi ocenami teraz, z tymi modami, ale to dobrze, ja się bardzo cieszę, że muszę uważać. Kto to? Kto to? O! Gallagher Newman! <laughs> Ej, weź się zapoznaj, bo w sumie on ma taki charakter, że pasuje bardzo do założenia rodziny. No tak, przyjdzie i pójdzie, wiadomo, ale przynajmniej go znasz. Na czacie mogliby się poznać też tym dziecięcym, no ale jak będzie nastolatką, to już się nie poznają. W sumie mogłabym go może postarzyć, bo miałam Gabrielę też przy najbliższej okazji postarzyć, więc może ich oboje, no bo jak oni są dziećmi, to nie mam specjalnie pożytku z nich, że tak powiem. Demi, przestań kręcić tym dzieckiem, no. Lekcje odrabiać. Dobra, dam jej założenie rodziny. O kurde, siwe włosy lubi, to nieźle. Później je to ustawię jak zwykle, jak się będę zastanawiać, co dalej. No dobra, myślę, że tego Gallaghera mogę postarzyć. Tak jak mówię, no nie mam pożytku z nich, jak są dziećmi, więc niech po prostu będzie. Tylko ciekawe, jaką aspirację dostał w sumie, bo właśnie tak jak mówię, no on jest takim perfekcyjnym rakiem, więc jego Charakter bardzo pasuje do założenia rodziny albo zdobywania wiedzy, więc oni mieliby dobrą chemię. A on jest taki trochę ciemniejszy, co by było bardzo spoko też w Kwitnących Wzgórzach, także zastanowię się. W sensie mogłaby być z Jackiem, a potem z Gallagherem czy coś takiego, nie? To jakby nie stoi nic na przeszkodzie. Jakie policzki! Same chomiczki mi się rodzą w tych kwitnących wzgórzach. No ja nie wiem. Ona ma nos po Louisie w ogóle. Ale nie, no ładna jest, kurczę. Taką ma bardzo podłużną twarz, tak jak Louis właśnie, ale no jest całkiem spoko. Muszę chyba sobie pobrać więcej szminek. Jaka rybka. Tak się teraz prezentuje Vanessa. Ścięła włosy. W żadnej długiej fryzurze nie wyglądała jakoś specjalnie dobrze, a te włosy, jakie jej tylko założyłam, to miałam takie... Okej, chomiczek zniknął. Ta fryzura jest taka bufiasta, że w ogóle nie widać tej pucołowatości jej twarzy. W ogóle wypiękniała strasznie. Aha! Ta indyka zrobiła. Czy ona już nie miała wcześniej takiej fazy, że robiła indyka cały czas? Chyba bardzo lubi indyka po prostu. Może to jest jej ulubiona potrawa ukryta. Jest to możliwe. Ojej. Miau? Jakie stópki. Czy tu jest cały czas sralek? Serio? Kocie! Gdzie ty jesteś? Aha, a to możesz sobie rozwalić. No ale ty masz drapaczkę przecież, no co za kocisko. Demi w ogóle takie zdobywanie wiedzy, a ma B w szkole. I się nic nie zmieniło od wczoraj. Vanessa też ma B. No tak sobie normalne oceny mają. O, Louis ma szansę dostać awans dzisiaj. Przypominam, że przyjaciele się nie liczą. <laughs> Za każdym razem będę przypominać. I już wejdzie wtedy na szczyt kariery i jak będzie staruchem, to od razu emerytura, myślę. 9 dni mu zostało, w sumie niedługo 8. Megan do niej zadzwoniła, a potem Oliver się odzywa, że nie wie, czy są nadal przyjaciółmi. To rozumiem, że Megan dzwoniła w jego imieniu, tak? Ej, weź zadzwoń do mojego męża, bo jest w pracy. <laughs> Bo tęskni za tobą. 750... 750 jeszcze za sprzątanie i to tyle. Za oceny nic nie dostała. A w sumie ciekawe jest to, że za oceny się dostaje więcej niż za umiejętności. To jest takie... Nie podoba mi się to do końca. Umiejętności chyba powinny być ważniejsze niż oceny, ale może to tylko ja. Dobra, idę zobaczyć u Sęków, jak z tym Heliantusem sprawa wygląda. Jest o rok młodszy, a nie o rok starszy od Demi. Okej, no to mogę zagrać jeden rok właśnie na studiach Demi i potem dołączyć tego Heliantusa do niej, a później te brakujące dni u Omakich i u Sęków sobie dograć w jednym odcinku. Myślę, że to jest dobry plan. O!
Head of SCIA, no proszę. Pragnienie życiowe spełnione. Dobrze, no to w takim razie pierwsze co, jak tylko się przekręcisz, to od razu emeryturka. Nawet nie będę patrzeć na to, ile ma dni wolnych i tak dalej. W takiej pracy jak ta, to jak najbardziej może w wieku 60 lat sobie przejść na emeryturę. No kurde. Mógłby dużo wcześniej, gdyby się w tej grze dało. W sumie on ma na razie tylko jeden urlop do wykorzystania i on ogólnie dosyć mało pracuje, tylko 4 dni w tygodniu. Ale myślę, że sobie jeszcze przed starością wykorzysta ten urlop. I może skupi się teraz bardziej na jakimś hobby albo coś. <laughs> Widzę, że sport jest twoim hobby. W ogóle nigdy w życiu się tym nie zajmowałeś, ale no spoko. No dobra, będę zaraz Demi wysyłać na studia. Myślę, że już zrobię to jednak z poziomu studiów, bo będzie szybciej, w sensie z poziomu tego otoczenia uniwersyteckiego, ale jeszcze zanim to zrobię, to chciałabym... Czy oni nie mają tego gdzieś? Chyba nie. Chciałabym zmienić jej w końcu to imię na Demetria. Demetria. No, Demetria O'Mackey. Pięknie. Czy to piszczenie słychać? <laughs> Bo jakieś dziecko za oknem huśta się na huśtawce i jak tylko usłyszałam przez słuchawki i grającą mi w uszach grę ten pisk, to od razu pomyślałam, to jest huśtawka. Patrzę przez okno, dzieciak buja się na huśtawce, a ona naprawdę nie jest blisko tego okna. Także jak ona musi skrzypić dla tego dzieciaka, który tam jest, skoro ja to tak bardzo mocno słyszę tutaj. Ja mieszkam na 6. piętrze. Że to dziecko nie ogłuchnie, no jestem pełna podziwu. 2000? A skąd? Ja naliczyłam 1500, a bo jeszcze startowe 500 dostają, no to może jej się zsumowało tak faktycznie. Muszę ją włożyć do jakiegoś akademika, bo zauważyłam, już wiele razy mi się to zdarzyło, że jak wprowadziłam tego sima do domu, to był jakiś taki błąd, że ten sim nigdy nie stawał się młodym dorosłym. Sprawdzę to w sumie, bo w razie gdyby mi się tak zdarzyło, to chociaż pokażę wam, jak to wygląda, nie? Ale wydaje mi się, że najczęściej to się dzieje, kiedy wprowadzam nastolatka do domu, w którym już ktoś mieszka, w którym już są jacyś studenci i ja ich sobie łączę po prostu w jedną taką grupę. To wtedy najczęściej właśnie muszę najpierw tego studenta wprowadzić do akademika, a potem dopiero mogę go wyjąć z tego akademika i wprowadzić do domu, jak już urośnie. Dzieciak przestał się bujać, jakby co. No i co? Nie no, dobra, git. Znaczy właściwie, kurczę, teraz jak się tak... O nie! <laughs> Czyli jednak rzeczywiście najpierw się spełnia obawa, że się źle dorośnie, a później dopiero college i ma się właśnie czerwone. W sensie ma się platynową aspirację, a się dorosło z problemami. Jakby to jest takie <laughs> okej. Fajne wysunięte krzesło. Tutaj była Megan.
Teraz właśnie mi się przypomniało, tylko ja przerobiłam ten dom i zapomniałam pewnie dachu ogarnąć. No oczywiście, że tak. Dlatego on tak wygląda właśnie dziwnie. Teraz właśnie tak myślę, że może kurczę lepiej by było ją jednak do akademika wysłać, bo tam będzie pełno ludzi. Może ona by tam coś zainteresowała się kimś. Takie małe przypomnienie, że Demi miała być demiseksualna, tak? Czyli w ogóle sobie teraz tak pomyślałam, że można by było dopiero sprawdzać, jaką ma chemię z kimś, kiedy zdobędzie ileś tam punktów relacji z tą osobą, nie? Że wtedy dopiero jak kogoś tam w miarę troszeczkę chociaż pozna, to wtedy dopiero będzie w stanie stwierdzić, czy ta osoba jej się w ogóle podoba. Już tutaj nie ma o jakimś pociągu cielesnym czy coś takiego, nie o to do końca chodzi, ale żeby nie było takiego czegoś, że sobie obczaja kogoś najpierw, a potem dopiero gada z tą osobą, nie? To by było ogromne ułatwienie, ale byłoby dosyć nierealistyczne w przypadku demiseksualności akurat. Oczywiście zanim doszłoby do jakiegoś barabara i tak dalej, no to w ogóle do jakiejkolwiek romantycznej relacji tak naprawdę z tą drugą osobą, to muszą być najlepszymi przyjaciółmi. Najlepiej jakby w ogóle ta, ja już wcześniej właśnie mówiłam, że najlepiej jakby ta relacja była w ogóle 100 na 100 najpierw, zanim w ogóle coś zaiskrzy jakoś bardziej między nimi, ale samą chemię też dobrze by było sobie jakiś taki próg ustawić właśnie relacji na sprawdzanie w ogóle, czy Demi się ktoś będzie podobał, no bo jako osoba demiseksualna raczej nie wiedziałabym już na samym początku, jak kogoś zobaczy, że o, ktoś jest fajny, bo to wtedy jest głównie w sumie oparte na właśnie pociągu cielesnym bardziej niż jakimś takim dostrzeżeniem, że ktoś do ciebie pasuje i że lubisz z tą osobą rozmawiać na przykład, czy coś takiego, nie? Więc no dobrze by było porozmawiać z kimś najpierw i potem dopiero oceniać. Także rzeczywiście ją wyślę chyba do akademika, bo tak to musiałabym na parcelę publiczną chodzić, więc wyprowadzę ją jednak. Uwielbiam ten opóźniony dźwięk. Ukradła sobie ciuchy z tamtego domu, w tej koszuli chyba Megan chodziła, więc tę koszulę chyba jej zmienię. Zawsze jakaś oszczędność pieniędzy. Właśnie a propos pieniędzy, to też nawet bogate bardzo osoby mogłyby zdecydować się na mieszkanie w akademiku właśnie po to, żeby poznać jakichś ludzi i poczuć takie prawdziwe studenckie życie. Tutaj bardziej mówię o realiach amerykańskich, tak, gdzie rzeczywiście w tych akademikach się bardzo dużo dzieje i nie do końca się przeżywa studia, kiedy nie jest się w akademiku. Może byś sobie wzięła pokój na górze, chociaż na dole jest stołówka. Chyba weźmiesz ten pokój, który już jest umeblowany. Nie pamiętam, kto to był, ale to będzie teraz twoje. Bo tutaj w sumie na parterze wszystko jest. Tutaj są komputery, no tutaj oczywiście też, ale to jest bardziej recepcja. Tutaj są też talugi też i tak dalej. Tam na górze są szachy, co prawda, ale Demi szachów raczej nie będzie potrzebować. O matko, a który kierunek w ogóle ci wybrać? Nie mam bladego pojęcia. Jakie jest jej pragnienie życiowe? Aha, dobra, ja to pragnienie życiowe raczej bym chciała chyba zmienić. Oho, już widzę, że się z kimś nie dogaduję.
Uval.
Jaki płaszczyk. No ona chyba nosi tę konwersję, którą sobie zrobiłam w Body Shopie. Chyba że to z tego moda jednak, bo sobie zainstalowałam też moda na to, żeby niektóre ciuchy były właśnie jako zimowe, a nie codzienne. No, z nią chemii nie sprawdzimy, bo zanim wy się dogadacie, to ja nie wiem, będzie cała zielona. O, już z Allegrą jest 23, jeszcze 7 punktów i można sprawdzać. A gdzież ona jest? Czy ona już sobie poszła? Czy tańczy gdzieś tutaj? Pewnie do jakiegoś pokoju się schowała, bo oni tak ciągle robią. A nie, z kibla wychodzi. Proszę się dogadać. No i się nie dogadały. Coś słabo to widzę. Chyba by nie chciała się zainteresować kimś, z kim w ogóle jej się gadka nie klei.
Bon.
Z którą jej się klei gadka, jak się przyfarci.
Oh, Glapolusa.
No i jedna kreska. Nic specjalnego. Z tą też widzę słabo.
Fronti.
O, już cię będzie biła, super. O, z Allegrą jednak dwa pioruny. Kurczę, może jednak coś by z tego było. To wtedy resztę tej rodziny bym wprowadziła też do kwitnących wzgórz i trochę więcej nowych ludzi by było.
Shumi kuta bugala.
O, nie chcę psychologii zdawać.
Balamu.
No właśnie tak się zastanawiam, bo nie wiem, jakie ona będzie miała pragnienie życiowe. Myślę, czy... Nie, zdobycie wszystkich umiejętności to chyba Heliantusowi dam.
Sakotobu.
Jej bym dała coś innego. A jakie ona ma hobby? Sport oczywiście, tak samo jak Louis. To jest takie średnie, bym powiedziała. <laughs> Jak ona w ogóle się interesuje tutaj wieloma rzeczami na tej stronie? Na tej już nie. Praca jej w ogóle nie interesuje. Szkoła też nie, dlatego miała B. <laughs> Po prostu dostawała tę ocenę dlatego, że jest inteligentna, a nie dlatego, że ją obchodziło cokolwiek. Dobra, co ją interesuje? Science fiction, pogoda, kultura, moda? <laughs> Okej. Rozrywka, jedzenie. Jak science fiction i pogoda ją fascynuje, to myślę, że mogłabym jej dać jakąś fizykę, jeszcze środowisko też w miarę, może jakąś biologię. <laughs> Na tej fizyce to małe wyzwanie by miała, jak na wiedzowego Sima. No ale jakby nie patrzeć, to ona ma dużo umiejętności. Trzeba by było wziąć coś, gdzie jest potrzebna charyzma i gotowanie. Ale to prawdopodobnie będzie coś, co do niej nie będzie w ogóle pasować, na przykład sztuka. No, niby dostała stypendium za kreatywność i w sumie jak ona była dzieckiem, to malowała obrazy. Ja jakoś mimo tego nie utożsamiałam Demi z jakimś takim artystycznym typem, Ale właściwie jeszcze sprawdzę, jaki ona ma entuzjazm w różnych rzeczach, bo to, że ma predestynowane hobby, no to już tam trudno, niech ma. Ma trochę w sztuce i w grach i odrobinę też film i literatura. No, w zasadzie ta sztuka by nawet mogła pasować. Ona nie jest aż taka skrajnie nieśmiała, więc może charyzma też będzie spoko dla niej. Niech będzie. Najwyżej się zmieni. W sumie jeśli miałaby z kimś dużą chemię, to byłby taki piorunek, nawet jakby nie była sprawdzona, to tutaj piorunek się pojawia, jak są dwa pioruny chemii. O, no, tak jak tutaj na przykład.
Uzi. Vishto?
Widzę, że tamta chyba zareagowała na Demi jakoś. Porozmawiajmy z nią. No i gdzie ona polazła? Poszła do siebie chyba. Zobaczymy innym razem. Ale dogadywały się całkiem nieźle jak na razie. Z nią jeszcze widzę też piorunek.
Balafo shumyamluki.
Ale nie dogadają się, lubią różne zupy, więc niestety. Znowu.
Lina.
No chyba nic z tego.
Play.
To kiedy ma zajęcia? Na 17. I potrzebuje jednego punktu charyzmy. Te okulary wyglądają na niej teraz dosyć dziwnie. Trochę jej się nos obniżył, jak stała się młodą dorosłą i no są za nisko. To będzie nosić okulary takie, jak jej dziadek nosił, któremu natychmiast zmieniłam. No ale jej nie zmienię, bo to są jedyne, które jakoś normalnie leżą na niej. Ale włosów nie będę jej zmieniać, w tych wygląda najlepiej. O, już ma ten punkt. To nawet nie zauważyłam, że zdobyła wczoraj. Pogadaj sobie tu z koleżankami. No nie ma ćwiczenia, nie! Z tą laską to ona bardziej wygląda jak siostry, kurde. Taki podobny styl ubioru, podobne włosy. No i poszła na zajęcia. Wiedziałam już od jakiegoś czasu, że ta sukienka jest w niemowlaki, z których niektóre wyglądają jak szkielety, co jest dosyć krypy. Ale jest tutaj też takie coś. Takie jakby szwy i też taki dzieciaczek. Ale to jest przedziwna sukienka. Kto to zaprojektował? Czy Allegra mieszka z bratem... Jak on się nazywał? Ruben, Joshua, a ten brat to jest Martin. Czy ona mieszka z tym Martinem? Bo oni mają zepsuty schemat twarzy i ja ich miałam ogólnie nie włączać, także jeśli już to Jane Stacks tylko bym włączyła z tej rodziny, a tych braci to nie wiem, co z nimi zrobię. Wsadzę ich do skrzyni i niech tam siedzą na zawsze. <laughs> Jane Stacks jest akurat bardzo fajna, ale ostatnio zauważyłam w innej mojej rozgrywce, jak sobie jej użyłam, że ona z twarzy jest bardzo podobna do Louisa w ogóle. <laughs> Naprawdę, i oczy ma podobne, i nos, więc też takie trochę podobni ludzie mogliby wyjść z tego. Ale ja ją ogólnie bardzo lubię. Dobra, kiedy egzamin? Za 15 godzin, to dawaj jakąś pracę domową, jakąś naukę. Pierwszy raz na zajęcia dopiero poszła.
I od razu grabić liście. A, jesień jest, no tak. Dwie zimy i dwie jesienie zrobiłam. Wcześniej było inaczej, ale uznałam, że skoro ma nie być lata na studiach, bo ja zawsze robię tak, żeby nie było lata, bo to jest bez sensu, przecież w wakacje się nie studiuje, no nie? Nieważne, że niektórzy nie docierają do lata nigdy, ale no wiecie, o co chodzi. W Kwitnących Wzgórzach ja traktuję wiosnę jako taki odpowiednik lata, bo to jest najcieplejsza pora roku, jaka tam istnieje. A że uniwersytet simowy ma być blisko w miarę, to dobrze by było, żeby klimat był ten sam, więc no ale bez lata, nie? Bez jakby odpowiednika lata, więc po prostu zrobiłam dwie zimy i dwie jesienie i niech tak będzie. No dobra, to egzamin i kończymy. A plus, właśnie tak myślałam, że skoro Demi nie miała aż tak wybitnych ocen w szkole zwykłej, to może chciałaby nadrobić to trochę na studiach i na tych studiach postaram się, żeby miała trochę lepsze wyniki. Najlepiej, żeby no, miała bardzo dobre wyniki. Ale skoro szkoła ją mało interesuje, to jeśli nie będzie miała wybitnych wyników, to też będzie to miało sens. No to niedługo dołączę tutaj do niej Heliantusa. Jest duża szansa, że połączę ich oboje z tą rodziną, w której jest właśnie ta Allegra i Jane Stacks, a tego gościa tam wywalę stamtąd. W sumie będzie też miejsce dzięki temu. A jak na razie to tyle. Jak zwykle. Dziękuję bardzo za zmuszam i widzimy się w następnym. Pa!